No to tak, podoba nam się, że zrobili coś, jakąś miejscówkę, że można na zimę, w zimę można jeździć, no jest sporo miejsca.
Tutaj jest bardzo dużo miejsca, ale trochę mniej niż w poprzednim skateparku. Bardzo super, bardzo super się jeździ, naprawdę. Polecamy, żeby tutaj przyjeżdżać.
No,
Otwarte jest od 11 do 21.
no to fajnie, że jest otwarte, tak, ale cena trochę tak nie wspiera polskiej deskorolki. No ale ważne, że jest gdzie jeździć.
Jakub Wojciechowski.
Dominik Szymankiewicz.
Siemanko, tutaj Suwak, jesteśmy na skateparku Kamuflaż, który został otwarty mniej więcej miesiąc czasu temu. Ogólnie mamy taki cennik, w tygodniu płaci się 20 zł, w weekendy 30, można kupić karnet miesięczny za 100 zł, który obowiązuje od pierwszego dnia miesiąca do ostatniego dnia. Nie jest na 30, tam 31 dni, tylko od pierwszego do ostatniego dnia w miesiącu. No i co, skatepark jest czynny od 11 do 21. Budujemy cały czas, tak jak widać, dzieje się, są nowe przeszkody, są skate'y, można jeździć na rolkach, na hulajnodze, na deskorolce, niestety BMX-y, wstęp wzbroniony. Także zapraszam wszystkich, tu byłem ja, Jakub Suwiński, Suwak, Kamuflaż Skatepark. Dziękuję.